Postanowiliśmy zrobić mały eksperyment. Mam ze sobą dwa zdjęcia. To są oczywiście moje zdjęcia. Jest lekki wiatr. Wybrałem te najlepsze moim zdaniem. I będziemy podchodzić do moich potencjalnych być może wyborców i pytać się, czy na podstawie tych zdjęć gotowi by byli na mnie zagłosować. Zobaczmy, co z tego wyszło. Znaczy, mam takie pytanie. Ten mężczyzna, który jest na tym obrazku, czy on wzbudza wasze zaufanie i czy byście na niego głosowali?
Kto to jest? No raczej nie.
Dlaczego?
Nie wiem.
Dzień dobry, Radio ZET, Michał Dzienyński. Pozwoli pani, że zadam jedno pytanie. Miło mi. Proszę powiedzieć, ten mężczyzna, który tutaj pani widzi na tym zdjęciu, czy on wzbudza zaufanie, czy pani by na niego zagłosowała w wyborach?
No ale co, według wyglądem miałabym się skierować?
No, czy sam wygląd już wzbudza zaufanie?
Nie, nie, nie.
Dlaczego?
Nie. Ten wygląd <laughs> akurat to nie mój typ mężczyzny.
A jaki jest pani typ mężczyzny?
Arabski.
Zagłosowałaby pani na niego czy nie?
Nie.
Dlaczego?
Bo mi się nie podoba.
Ale co się nie podoba?
No, wizualnie mi się nie podoba.
Czyli się pani nie podoba?
Przepraszam?
Czy na niego by pan zagłosował, patrząc tylko na te zdjęcia?
Nie sądzę.
Dlaczego?
Nie wiem. Po prostu nie mam na razie wyrobionego zdania politycznego.
Ale czy się to nie chodzi o zdanie polityczne, o sam wizerunek. Czy jest na tyle dobry, żeby wzbudzał zaufanie?
Czy być może, bo przypomina mi mojego znajomego. Nie?
Chyba musiałabym też poznać tego człowieka, tak?
No to ja jestem tym człowiekiem.
No nie znam pana.
No, mogę powiedzieć, że jestem przyjemny i spełnię każdą obietnicę.
Nie, w ogóle nie zauważyłam podobieństwa na pierwszy rzut.
To co, lepszy w realu, czy lepszy na tych zdjęciach?
Lepszy w realu.
W realu? Czy byście na niego zagłosowali na podstawie tych zdjęć? Czy budzi wasze zaufanie, sympatię, jak jest?
Raczej nie.
Dlaczego?
Ja wiem, jakiś taki. Nie zagłosowałbym na niego.
Ale dlaczego? Co się nie podoba?
Trudno, nie wiem. Nie umiem określić, ale nie głosuję.
A panu?
Ja też dzięki, idziemy do roboty. Nie, no. Czysty!
Czyściutki, no.
To, czyli ważne. Krótka sonda na ulicach Warszawy jasno pokazała, że liczy się naturalność. Okazuje się, że większość moich potencjalnych wyborców woli mnie naturalnego, tak jak wyglądam, nawet zarostem i może nie do końca uładzoną fryzurą. No cóż, ja jednak pozostanę przy swojej największej albo jednej z największych miłości Radiu ZET, bo polityka to tylko polityka.
Radio ZET.